Witamy. Dzisiaj robimy podpust znowu u Jacka. Na szesnaste urodziny mojego syna. Tak mnie prosił, żebym mu lot zrobił.
Tak jest.
Zobaczcie, co wziąłem. Ładnego kąkatego. Czaposze czarne. Czaposze siwe. Murzyny polskie. Trzy sztuki, ale to, to nie wróci. No i wszystkie nasze, zobaczcie.
Poczekaj, niech auto przyjadą.
Jasne, bociany, ciemne. Ciemnych jest chyba osiemnaście sztuk. <clears throat> Jacek, dawaj!
One już chodzą.
szesnaste urodziny mojego syna, także gratulacje.
Już stary pryk.
Prezent, prezent, prezent dostał.
Druga strona. O patrz, murzyny nie wiedzą, co się dzieje, zobacz.
Co ty mi pokręciłeś, człowiek?
Druga strona?
Nie.
O, te poszły, zobacz. Teraz te.
Jeszcze jest pantosz.
Babka, jak ty pusta?
Wszystkie prawie wzięliśmy, zostały, zostały w domu yy, czajki, bociany masłowe i co tam zostało? Te białe całe.
Tu idą murzyny i czajki, a tu idą nasze.
Te białe całe, co tam tylko zostało?
Yy, czarnodzioby.
I czarnodzioby ty, tylko zostało sześć sztuk. I brudki zostały osiem. Reszta wszystko wzięte. No gdzie, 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 gdzie te twoje?
Ja nie mam dwadzieścia pięć gołębi.
Ale gdzie chodzą twoje?
W górze gdzieś już były.
Część wyżej chodzi, zobacz.
A gdzie, gdzie są?
Czoposze wyżej idą z murzynami teraz.
Ale czaposze wyżej, patrz, czaposze.
O, zetną się, zetną się teraz, zobacz. A nie jednak.
Zetną się zaraz, bo wasze w górę pójdą i się zetną zaraz.
Ale czaposze wyżej. Eee?
O patrz, widzisz, moje są na górze.
Gdzie?
No patrz, to jest, to są moje.
Idą cztery sztuki.
A no tak.
O, ścięły się teraz.
Chciały się?
Czoposze i murzyny się ścięły.
Nie, to nie, patrz, te są moje.
Teraz się ścięły. O, teraz, zobacz.
Tak.
Tu idą, a nasze gdzie? Te, te reszta.
Zaraz będzie Tomek,
E?
O, zobacz.
Tomek będzie ganiał zaraz.
Moje ciągną od razu te.
Ale już jest szesnasta godzina, to jest już... Pogoda też do kitu, no ale syn prosił, no to...
Wrócą. Co im pogoda na, taki, na taką odległość.
O, teraz.
Ciemne te, znaczy na, te po, murzyny polskie nie wrócą.
<laughs>
Teraz się ładniej złapały niż zawsze.
Teraz ładnie złapał, no.
One pierwszy raz są puszczone te murzyny polskie, to to nie wróci w życiu.
A zobaczymy.
Chłopie, szybciej pójdą do domu, szybciej pójdą do domu, jak to mi się daje.
A nie, co, to, to, to nigdy nie było lotowane.
A zobaczysz.
A zobaczymy.
Nie puszczałeś ich nigdy?
Nie.
Jak twoje będą stadem odejdą, to zabiorą i ich. A jak odejdą yy, grupko, grupkami, to może część zostać.
Nasze najpierw, a tamte później to już.
Ciekawe, czy czaposze siwe.
Zobacz, już ściągną niektóre.
Ta grochowa powinna przyjść.
O, gania już.
Jest i Tomek.
Jest i Tomek. Ruszył. <laughs>
Ale poczekaj, zaraz będzie i ten za tym. Też mu mówiłem, żeby ruszył.
Też? Ten... A, jak my ja zapomniałem.
Lecho.
A Lecho zaraz ruszy też.
No.
Zobacz, ile Tomek ruszył.
Ale też mało. Co ten Tomek?
No a więcej ma. No chyba tyle tylko ma.
On to ma więcej, kurwa, co on tak mało gania?
Więcej ma przecież Tomek. Rozwali komuś głowę i tak będzie zaraz.
Ja to, ja to wygnałem wszystkie białe, bo tylko tyle mi zostało, a ten...
Te to idą. A zobacz, dorównują im murzyny.
Ładnie chodzą.
Ale murzyny zostaną, zobacz.
A to są Tomka. Tomka jak zobacz wywijają.
Moim dałem dzisiaj trochę popalić, bo kurwa dryjer siedział u mnie łapciaty piękny, kurwa, łapcie piękne.
Ty, ale wczoraj ktoś lot puszczał gdzieś tam. Takich koków jakichś. U Borbana siedziało siedem.
Zobacz, ciągną już, ciągną już, zobacz, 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 zobacz.
U mnie trzy siedziało.
Opa, już odciągają. Siedem, kurwa, ja dwa złapałem.
Tak?
Znaczy wlazły mi.
Zobacz, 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 co się dzieje.
Wlazły, ale oddałem ich.
Tamte już idą, zobacz.
A, moje odciąga, odciągają.
Poszły tamte. A te?
A tam poszła grupa. Ile zostało ciemnych u mnie? Zostało trochę, widzisz, mogły i te świeże.
Tamte już poszły całą grupą.
Tamte to wyjebały już.
Zobacz.
Nie, wracają jeszcze chyba.
Nie wrócą, już pójdą.
Wrócą się na parę sekund, a pójdą z powrotem.
Tamte poszły. Wszystkie. Ale patrz jak ciągnie.
No nie, tutaj parę zostało, zobacz.
Czaposze dwa zostały.
Tu zostało, tu zostało część w tym, u mnie.
Tak. Dwa czaposze czarne, dwa siwe są czaposze. Murzyny polskie też są. Widzisz? Nie odeszły. To już po nich.
No nie mów hop.
A mogą być tak, że przy dachu nie siądą.
Aha, co, co murzyny na ciemnych ogonach?
O, czaposz, zobacz, czaposz, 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 co robi, zobacz.
Tak.
O, tu idzie, co to idzie?
Odciągają.
A nie.
A to jest młody, widzisz?
To jest młody.
To jak kończaty młody.
No ale jego, to, to, to Tomka.
Tak, Tomka.
Tutaj to blisko macie do, do Tomka.
Moje się już pilnują tutaj, a to żeby do ich pilnował.
Nasze już poszły.
Tamte, ład... Tamte ładnie poszły.
No odciągnęły, no i...
Nie, patrz, wracają znowu, patrz.
No i jak
Rozciągnęło.
Nie no, daleko już są.
wrócą i...
Połowa się, połowa poszła, połowa wraca.
Już za daleko są. Już się nie wrócą. Już widzą dom.
Ale połowa wróciła. No gdzie ci dom widzą trzy kilometry, ci dom widzą?
No jak już są daleko, tam parę sztuk jest daleko. Jak są tak wysoko, to na pewno widzą dom.
Opa, dwa przeszły górą tutaj, wysoko, widzisz?
No tak, mówię, no. Wróciły się dwa. Dwa murzyny.
Ale to, to te cwaniaki, co, co ty masz. Jeden wtedy dzwoniłem do ciebie, to człowieku, wiesz ile chodził? Ze cztery godziny. No nawijaj.
To mogą zostać.
Nie, no chodzą razem z moimi, a te cwaniaki, co, co miał, te świeże wszystkie, co puszczone pierwszy raz, to moimi chodzą, a
Tam też poszły. Tomka nisko.
Chociaż teraz trochę się rozwalają.
Jak murzyny na ciemnych ogonach wrócą, to będę zszokowany.
Jak ten na ciemnych ogonach?
Ta.
Mogą wrócić.
To nigdy nie było lotowane nawet.
O te fajnie jakby się ścięły teraz Tomka i pana Jacka jakby się ścięły, to by było fajnie.
Nie, jego tak nie chcą w górę iść. Nie wiem dlaczego. Moje dzisiaj pizdę dostały, to dlatego poszły od razu w górę.
I idą. Masakrycznie idą. Reszta to poszła już.
Reszta już poszło, tak. Ale kończaty został nasz.
Ale, ale no jeden został, chyba jeden tu chodził na ciemnym ogonie.
No zobaczymy.
Ale cwaniaki te twoje pierwsze to...
Czy podoła.
No, widziałeś jak poszły?
<laughs> To kurwa jak podstawę.
Od razu. No tamty już siedzą na pewno w domu.
No ta. Kończaty nie jest głupi, on tak nie siądzie mi się wydaje od razu.
Nie, kończaty nie siądzie, on nie jest taki głupi.
Jasnego złapałem, znaczy złapałem przedwczoraj mi w las.
Tak?
Yy, pasiaty, żałobny.
No chodził, no.
Na ściągu. No i oddałem temu za tego.
Chodził wczoraj, chodził.
Za toru.
Czaposz teraz odcina, zobacz.
No ten jeden kolczaty odbija, kurwa, to on pójdzie.
Ten czaposz, no.
No.
O patrz, murzyn na ciemnym ogonie jest u niego.
Gdzie u Tomka?
Nisko, widzisz?
O, tu jest.
Tak.
A tu u mnie, kurwa, Budapeszt, a skąd on się znalazł?
A to nie wiem.
A to mój.
Murzyn ciemny na ciemnym ogonie już siada do niego, zobacz.
Aha.
Zobacz. Na ciemnym ogonie jest.
Pikuje z góry, tak.
Tak.
One takie mądre. Zawsze.
Tak, mądre. Przy gołębniku one są mądre.
O, tu są, zobacz.
A patrz, tu wróciło cztery.
Nie, to się oderwały po prostu.
Nie, to moje.
Oderwały się.
No.
Jest czaposz.
Moje, bo zobaczyły, że ten siada tu jeden i dlatego ciągną do dachu. Nie dostały, żryć jeszcze nie dostały i dlatego.
Tak, murzyn. Murzyn już ten.
Tu chyba coś odcina teraz, zobacz, widzisz?
Czaposz czarny. U nas nie ma, czy kosztuje dwadzieścia, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt, idzie. O patrz, murzyn klepie, zaraz siądzie sam.
Siądzie, siądzie.
Albo, albo może on ma takiego na, na ciemnym ogonie.
Ja nie wiem, no. Ma chyba jednego samca. Muszę szukać teraz.
O, tu jest jeden ciemny, na ciemnym ogonie, widzisz, murzyn? Tak.
Jeszcze mówimy, bociany masłowe może weźmiemy.
Tu dwóch.
Nie, to bociany masłowe to.
Zobacz.
Tak, tak. Nie, bociany masłowe to by nie poszły, za duże łapki mają.
Zobacz, jak moje dzisiaj poszły, kurwa.
No, ładnie.
Ale to połowa jest moich też.
No, tu jest połowa twoich.
Tak. Znaczy połowa, no nie połowa, ale trochę jest.
No tamte to już poszły, już siedzą pewnie w domu.
No. Tego siadły.
Bo już murzyn u niego siedzi na pewno.
No jest murzyn, no przecież nie widzisz go?
Ale nie, do Tomka będą siadł.
A chuj wie, czy to jego, czy...
Opatrz chmury teraz, jaki wiatr jest. Co, jedziemy zaraz zobaczyć?
Nie, do chmur nie dojdą. Ale pięknie chodzą.
Czaposze, zobaczymy co potrafią siwe i czarne. Zobaczymy.
Pięknie chodzą. O tak się powinno właśnie ganiać. Wygonić gołębie z dachu, a nie żeby gołębie siedziały na dachu i na dociach tylko. A on tak właśnie zrobił.
Tak.
Pół zgonił, a pół...
A niech łapie, co ma łapać, mi to zależy.
A ja wszystkie. Buda zamknięta, zobacz.
Ale pa, jak wysoko poszły, widziałeś?
No.
No ładnie chodzą.
No moje dzisiaj tak ładnie chodziły.
A kto to puszczał te gołębie tak? To chyba mi się wydaje, że ktoś cały lot wziął, wiesz, wypuścił.
No, wszystko, wszystko możliwe, ale możliwe jakieś gołębie?
Gdzie to jakieś górnoloty? Nie wiadomo co to człowieku.
No to siedział deszcz, przedwczoraj siedział deszcz tam koło córki na linii, normalnie na linii, długi o taki skurwysyn, górnolot.
No. No to mówię, ktoś, ktoś to popuszczał.
Ale na pięknie, ślicznie.
Przybliż.
Wejścia Budapesztu niech pan sobie dokupi, to będą tak chodzić. Ale siwy chyba, nie?
Czaposze siadą, czaposze chodzą.
Wasze po... Cześć.
Czaposze chodzą tutaj.
Wasze podciągają, a, a moje się ich pilnują i dlatego tak mówię.
Co, jedziemy zobaczyć, co wróciło?
Nie, jeszcze, poczekaj.
Jeszcze?
Zajedziemy do Tomka, zobaczymy, czy ten murzyn na ciemnym ogonie to jest nasz.
Musimy taką kamerę postawić przy gołębniku i będziemy wiedzieć, kiedy wracają.
No. Nie, tamte to już są w domu.
No są.
Tamte to już w domu.
Tamten już na sto procent. Ale te to, ale już się rozbijają.
Tak.
Ale chodzą w górze.
Żeby te się wybrały z tamtymi, to poszłyby razem.
No.
A te zostały.
Poczekaj, ile mam pocztowych? Zaraz ci powiem.
Patrz, tłuką butelki. Co oni robią? Odbije komuś w oko te, te szkło, to się nauczy to.
Ale wam się nudzi? Zabierz im tę butelkę szklaną.
Normalnie im się nudzi.
No i będzie pokój. Czaposze to zostaną. Mi się wydaje, że te bociany by prędzej poszły.
O, już, już padają.
Gdzie oni są?
A patrz jeszcze, ile moich zostało.
A to co to?
Tutaj.
Tu, tu wszystkie twoje są prawie.
Nie, tutaj, tutaj są twoje. Tu są twoje, a tamte są moje jednak w górze. I ty trochę twoich.
No.
Popatrz, zaraz będą się... Zaraz się będą obliżać, ty. To widzą czaj chodzę tu.
O, tu coś schodzi teraz chyba. Czaposz.
Kurwy syny na bazę dziadek.
Gdzie?
O, widzisz, tutaj idzie tak cięto.
Opa, tu, tu was odpada.
Czaposz idzie, tak. Czaposz idzie, tak.
Zobacz, sam idzie.
Ale siwy. Tak, siwy.
Niech szuka.
I chuje od razu do dołu.
Idzie, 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 tak. Ale jak nie, dzikim lotem widziałeś?
Gdzie ty go widzisz? A, tu.
O tu.
Schodzi już.
Ale to i mój może być ten widyn, bo ja mam takiego widyna na białych lotach.
A może to on?
A może.
Dobra, jedziemy chyba. Jeszcze? Już jestem ciekaw, co wróciło.
A gdzie są, gdzie są te nasze?
Nie, to, to jest twój, to nie jest mój.
Tu.
Nie, no mówię, że to jest obcy. Ale patrz, jak już nisko zszedł. Patrz, patrz. O, czaposz siwy tak samo zostanie. Widzę.
Ja mam takiego widyna jak ten, tylko że na białych lotach. To tutaj kurwa swoich z dziesięć jest.
No.
Więcej.
Albo i więcej nawet. No to zostały stare, to stare ich odciągną. Nie, ten jest wasz.
No mówię.
No czaposz.
Czaposz.
Aha.
Zobaczymy, czy sam siądzie.
No co, dwa gołębie dopiero. Ten jest wasz, to nie jest mój.
Darmo mu żryć nie będę dawał. Jak on nie umie wrócić trzy kilometry, to niech idzie do ludzi.
Pierwsza ścinka z panem Bormanem by była.
Jeden już odciął czaposz, poszedł czarny.
Poszedł?
Ta, o teraz wyciął, widzisz? Jeden poszedł. A patrz ten jak nisko.
A ten twój jest, siwy.
Tak, ten jest mój. Zaraz będzie u Tomka.
No.
Albo tu siądzie.
Dobrze.
Tumek już nie gania, bo łapie murzyna.
O, zobacz, teraz się jeszcze oderwały w tamtą stronę.
Siema.
Ale mówię, przywieź do mnie, to nie przywiezie.
Ja te swoje przywiozłem. Te reszta co została. Tylko same białe, bez podkowy.
A gdzie ten czaposz?
Nie wiem właśnie. Za moimi.
Ale i pogoda...
O patrz, tu jest. Tak.
Ale i pogoda jest słaba.
Jakiego dzikiego lotu dostał.
Ale nie, no tamte od razu poszły niektóre. Widziałeś, jak oderwały się.
No.
A ten, co, co został, to już głupi.
A ta grupa gdzie jest?
Zobacz.
Te poszły na bazę, skurwysyny, z powrotem.
Czaposz, zobacz, że siądzie. Patrz, patrz.
Sam zaraz siądzie.
No. Samica może pójdzie, a samiec nie.
Przecież ja myślałem, że ten sam jest to mądrzejszy niż samica.
Jak to chyba szybciej samica chodzi.
Nie, samiec. Samica jest nakrapiana.
A, tu chodzą, już to trochę obniżają.
I samiec ma, samica ma mniej lotek, cztery na cztery ono ma.
Nie, sześć na sześć.
Tak?
To jeszcze jeden taki w górze u was chodzi.
No dobra, jedziemy już, tato. Siądą to siądą. Idziemy nagrać sobie z domu.
Ja i tak nie łapię, bo ja nie podniosę, nie podniosę rapu.
Ale murzyny jeden...
Ja oddałem te dwa, jasne co złapałem, bo mi do gołębnika wlazły.
Ale y, murzyny dwa jeszcze chodzą w, na ciemnych ogonach z nimi.
W górze, no.
Tak, w górze.
A gdzie ten czaposz? Czarny czaposz odcina trochę.
Dwa są czarne, jeden siwy razem.
A, no to je...
I kończaty tu jeszcze.
Teraz czarny się chyba wybierze.
I dwa murzyny jest na, na ciemnym.
Tak, na ciemny, to ten jeden murzyn mógł siąść do niego.
No. A ile puściłeś na ciemny?
Trzy.
No to ten jeden może u niego siedzieć.
No tak szybko, żeby siadł?
Tylko obniżają.
No wiesz, przy gołębniku był dobry atak, atak, to wiesz.
U mnie nie wejdą do gołębnika, bo jest zamknięty, ale... Ale zobaczymy, co zajdzie. Patrz, ten chodzi cały czas tu.
O, tu jest czaposz. On to już jest dziad.
Właśnie taki, co chodzi nisko, to go nie złapiesz, on będzie chodził koło...
Patrz jak, patrz jak do Tomka zajebie zaraz.
Nie zajebie, nie bój się. Zobacz, on jak tak idzie ciemnym lotem, to on będzie nisko szedł i będzie szedł, nie bój się.
Tak jak ten ciemny wczoraj obcy.
No.
O, teraz czaposz jeszcze się odciął z, z murzynem chyba.
No i może pójść tak nisko. Obniżają. A i zwykły murzyn jeden chodzi.
Co, czekam aż będą siadać?
Gdzie?
No one.
No gdzie ci się tu siądą, no co ty?
Kurwa, dwa murzyny jest zwykłe i dwa na ciemnych, trzy zwykłe i dwa na ciemnych ogonach. To tu stare murzyny twoje zostały też.
Nie, wziąłem, te, wziąłem też młode też.
Huki pewnie.
Co?
Wziąłem też młodych paru. Takich huków, nie?
Patrz, ten z bazy jakby przyszły i siadły tutaj, to cały lot siada.
No właśnie chcę zobaczyć. No, a gdzie, gdzie te twoje są?
No poszły z powrotem na bazę, ale zaraz przyjdą. Zobacz, ten jak się, ten jak się pilnuje, on chyba klatki zna, ty.
O teraz zobacz, co się stało.
<laughs>
Zobacz, co się stało.
Rozerwały się. Ty, ale te twoje też chodzą chyba.
Ale to... No to te są moje i jeden murzyn twój.
Tak.
A tamte gdzie?
A tamte tu.
I tam jest dwa moje. Ale twoje są stare i odciągają i patrz, zabiorą ich. O, patrz, a on do nich jeszcze dołączy i pójdą.
Tamte idą tam. Poszły tam.
Poszły.
Widziałeś dołem, dołem, patrz. I idą w kierunku.
Dzwoni Tomek, zaraz.
Tutaj został kończaty. Został.
Kolczaty to ci mówię, mój jest ten jeden.
Tak?
Ten jak widzę, no. A twoje po...
Nie, tu jest mój kończaty.
A twoje poszły, pa.
Jest czaposz. Nie, co to jest?
A to ten co chodzi. A tam poszły dołem.
Tu jest kończaty mój. Stówę warty.
Zaraz zobaczysz, że żadnego twojego tu nie ma. No, będziesz miał pewność chociaż... Tam murzyn tu jest jeden tylko.
Nie, dwa. Trzy są murzyny. A ty nie masz murzynów?
Nie, dwa murzyny, no. Ten na ciemnych poszły wszystkie.
Co, czekamy, czy co?
No widać daleka idą. Jeszcze jeden tam goni, widzisz? W chmurach białych, on teraz padł, w niebieskie wchodzi.
Tak. Tak, tak.
Widzisz?
Jest tam, jest tam, tak.
Daleka.
Tamte poszły. Tamte już poszły.
Pojedynki, tam to już poszły dołem.
No ten czaposz?
Ale moi, mojego kolcza tego nie ma, poszedł tam z nimi. To jest warte.
No to ty. To jest mój?
Tak.
No po tym Budapeszcie bym się nie spodziewał, że on tak. Albo może nie siądzie wcale? Ten nasz. On już u nas dwa lata. Janso.
Dwa lata u was jest?
Tak.
Tak.
Od zimy dwudziestego pierwszego roku.
Opa, wróciły się. Tu są.
No tak, wróciły się.
O, tu są.
No.
Bo mój tam, mówię ci, jest jeden. Dlatego przyciągnął ich.
Tomek będzie zadowolony.
Jak się obniżą, to mogą siąść.
No i o to chodzi.
Pocztowy jakiś instytut prowadzi.
No jedźmy już, będziemy tak czekać.
Zobaczymy, czy siądą.
Masakra. Ja już chcę zobaczyć, co siadło u nas, a nie.
U nas tamte to już siedzą.
Na sto procent.
O te już zaraz będą siadać. O te.
Tu są tak, trzy murzyny. Tak, trzy murzyny. Czaposz i kończaty.
No, ten pocztowy przyprowadził.
A pan toż?
Znaczy, nie.
Pocztowy przyprowadził całą grupę.
Patrz, kończaty odcina.
Chcę zobaczyć, co zrobią przy dachu, tak szczerze, bo zawsze przy dachu odcinają obce.
Zobaczymy. A patrz, już odcina.
No, kolczaty jest jeden, dwa murzyny.
Tak.
Zobaczymy.
I czaposz.
No i ten czaposz. A re- resztę, mój tam jest na górze.
Ale oni głupieją, te dzieci. Ich samochód kiedy pierdolnie w
Babka niby stoi, pilnuje, ale nie upilnujesz, kurwa.
Ale ładne słownictwo też mają. Na filmiku będzie.
Ja ma.
Już patrz, kończaty odcina, pa. Już. Już.
Tamte jak się zbierają.
Już.
A mój już klepie, widzisz ten, ten podobny jak wasz?
Tak. Tak.
No, chodzi tam w grupie i dlatego oni, zobacz, idzie tu w tę stronę.
Zobacz, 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 zobacz. A tamte? Jak się teraz nie zawrócą, pójdą, to już pójdą. Co zrobią?
Jeszcze wracają.
Jeszcze.
Najlepsze to były te, te pierwsze.
No tamte to od razu poszły.
Tamte to...
Kurwa, dwa kółka i nie ma ich.
O zobacz, zobacz, widzisz? Dwa poszły, dwa poszły, zobacz.
No. Bo jeden jest mój tu w tej.
Dwa tam poszły.
No i zobacz, zaraz siądą, siądą jego, czy siądą te murzyny. Dwa murzyny zostały.
Ale dach jest inny, nie powinny siąść.
Dwa murzyny zostały.
Tam poszły dwa, zobacz, widzisz?
No.
Poszły tam daleko dwa jakieś.
Patrz, kończaty odbija.
No kończaty, dawaj, zobaczymy.
Ale to już jest nie gołąb, jak on tak do gołębi nisko już idzie, to...
Zaraz zobaczymy. O, kończaty idzie tu po lewo.
No, jest dwa murzyny. Dwa murzyny.
O, kończaty odciął.
Cztery sztuki jest tu wasze.
Kończaty odciął.
Kończaty odciął.
No, cztery sztuki jest tu wasze.
Ty, a może ja wziąłem młodego czaposza, a nie starego.
No nie wiem. A może pomyliłeś, bo... A nie wiem, bo są dwa młode.
Trzy murzyny i ten. Znaczy dwa murzyny.
Zobaczymy, co ten kończaty zrobi.
Jeden kolczaty.
A tamte gdzie są? Co to były?
Nie wiem właśnie.
Poszły gdzieś. Patrz, jak denerwują tego psa.
Poszły, patrz, już są na tym, daleko strasznie. Nad, nad tym, nad przejazdem kolejowym są.
No to tego widynka mojego kopnięta.
To nie nagram już. Zobaczymy, czy te siądą.
Ale znowu wracają. Bo twoje ich ściągają tu.
No.
No, kończaty chce, chce się wybrać, ale nie może.
No. To dlatego jak złapiesz, to stówkę masz.
Ten, nakrap...
<laughs>
ten nakrapiany to ten. Ten nakrapiany to kurwa do nocy. W nocy zszedł dopiero.
A czemu te, te, te twoje nie siadają?
O teraz, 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 patrz.
Pa, wróciły znowu.
Gdzie są?
No znowu wróciło. dwa, cztery, pięć. Ale to chyba sześć. To chyba twoje wróciły. dwa, cztery, sześć.
Część. Część.
Widzisz?
O teraz siadają, patrz, siadają.
Gdzie są jedyny? Nie siądą.
Zobaczymy, czy kończaty siądzie.
Czaposz siądzie. Nie. Czaposz siądzie.
Murzyn siądzie.
Inny dach jest i nie powinny siąść, zobaczymy zaraz.
Murzyn siada.
Murzyn siada. Młody murzyn, tak.
Młody no.
Młody. Młody murzyn. Siądzie.
Na inny dach.
Wszystkie siądą.
O patrz, pierwszy bocian siedzi. To więcej jest.
To ten co zawsze, ten, ten co przychodzi po jakimś czasie. U Tomka też on siedział już.
Ale ty, on dziesięć kilometrów zrobił.
Ale ładnie w górze chodzi, to, to cię liczy.
A gdzie kończaty? Tu jest kończaty.
Kończaty po... No.
A twoje, twoje w górze chodzi, tylko ten bocian tu siedzi.
Bocian tak zwykle. Oni u Tomka siedział, a przyszedł dychę i ciągle wraca z tych, z tych lotów.
O patrz, te nie siądą. Jak przyjdą moje, będą widzieć, że siadają, pójdą w górę.
A może naprawdę... Może naprawdę wziąć młodego czaposza. Zobaczymy zaraz.
Nie, to stary czaposz.
O, tu są trzy.
Dwa czaposze, czarny, siwy i ciemny.
Dobry.
Jeszcze.
Bociek siedzi.
No to ten na białych lotach to jest mój.
A gdzie kończaty i reszta? Tu są.
Tu poszły.
No i same twoje poszły.
Nie siadły. Nie siadły.
Widzisz? Nie, jeden biały mój jest. Ale dwa murzyny.
Muszę dać pauzę, bo ci się telefon zaraz rozładuje.
No to
Nie, dwa białe.
Dam pauzę. Przejechaliśmy. Te co powinny być, to są. Nie ma tego bociana co siadł.
najlepsze są. Są tak, raz, dwa, trzy bociany. Jeden jasny.
Budapeszty są.
Budapeszty trzy są. Nawet pantosz młody przyszedł, u nas wychowany.
O, kropić zaczyna.
Ale zaczyna padać. Będzie tamtym ciężko wrócić. Bocian jeden to już dziad. Siadł to u Jacka. Jeden murzyn polski też siadł Tomka.
Murzyn. No.
Też do niczego. Kończaty mi się też nie podobał, tam słabo chodził. Znaczy nie ociął nawet. No weryfikacja, no wiadomo, droższe gołębie to i za bardzo nie potrafią. To trzeba od młodego lotować, wtedy tak.
Jasno na ściągu też jest, widzę.
Jasno na ściągu jest, jasny jest. Trzy jasne są.
No to co powinno być, to jest, nie?
Trzy No te najmądrzejsze są pierwsze. Bardzo ładnie poszło od razu i, i są. Czekaj, ile jest ciemnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście jest ciemnych.
szesnaście chyba.
To, to brakują chyba dwa ciemne, ale młode. Dwa, dwa ciemne młode. Dobra, dogramy dalej, to będzie wracać. Muszę komórkę naładować.
Dobra.